Witam, tu Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy w, w noc sylwestrową. Życzę, życzę wszystkim wesołych, radosnych... Nie, to nie te święta. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku z okazji właśnie nowego <laughs> roku. Dlatego po prostu, no, życzę wam dużo szczęścia, dużo kasy, dużo wszystkiego, dużo miłości, dużo szczęścia jeszcze raz i w ogóle nie wiem, czego ja mam jeszcze tu życzyć. Zakończyłem w tym miejscu, co gaz zakręciłem, więc... Aha, i udało mi się jakoś to ogarnąć, że mogę nagrywać jednocześnie live'ować, więc teraz ludzie na live'ie hello! I ja to właśnie live'uję o pierwszej w nocy i nagrywam jednocześnie, dlatego yy, skończyliśmy na tamtej rzeczy i nie wiem, czy ja chcę się wracać, bo pamiętam, że chyba mnie gonił tam koleś, a tu? Tam nie mogę iść, to dobrze. Dobra, więc idziemy tutaj. O, nie boję, ja się nie boję. O, tak, no tak. O, la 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 la. Jezu. Jezu. Dobra, idziemy tu. On tu był, pamiętam! Pamiętam, on tu był. Ej, słyszę go! Fuck! Nie. Powiedz, że go nie ma. Jest! O kurde. Idziemy drugą stroną, chyba że pójdzie sobie. O, o, może pójdzie sobie? On idzie tu? Jezu, nie idzie tu! Ty... Ty... Ja nie wiem, gdzie iść, mam to bardzo. O! Poszedł tam, dobra, dobra. Zajebiście. Ominiemy go. Pójdziemy sobie tutaj. I chyba tam. Nie, wraca się tutaj. Jingle, jingle bells. Nie! Spieprzaj. Nie widzisz mnie. Nie wiem, gdzie iść, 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 nie wiem, gdzie iść. Nie! Zobaczył mnie! Otwieraj szybciej tu! <coughs> Nie ma! Nie. A, tu. Bateria, bateria jest fajna. Okej, spoko. Nie ma go. Tutaj było, pamiętam! O, w tym miejscu, co on się udusił. I... Gdzieś ja schodzę. O, o, lag, lag. Czekajcie, przeczytam, co ludzie piszą na Twitchu. Mm. Teraz będzie śmietnik ogólnie na ulicy po Sylwestrze. No jeśli chodziło, tam będzie pełno kartonowych pudeł po petardach i w ogóle wszystkiego i w ogóle... A! Gdzie jest? Jestem na zewnątrz! Jej, mogę...
Słyszę coś? O. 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 Fuck. Trzęsę się. Trzęsę się. Jest mgła normalnie, jakbym dzisiaj, no taka była mgła w Sylwestra teraz. Po prostu... E, ale tu chyba nikogo nie ma, nie? Mam nadzieję. O, może. Idziemy tu? Chyba? Nie, tu nie. <laughs> Słyszę coś. Słyszę. Dobra, idziemy tu. A może Billy? Może. Krew! <clears throat> Kurwa, nic nie widzę! Jezu, ten... Słyszę coś! A! Fuck, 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 fuck! Co to było? Co to było? Nic, niczego nie ma za mną. Nie, ja spieprzam stąd. Ja stąd spieprzam! Spieprzam. Przechodź, przechodź, przechodź. Jezus Maria! Co to było? O! O, dobra, jesteście przyja- w miarę przyjaźni. A ślady, ślady, były w, ślady były w drugą stronę? Mogę tu przejść? O, o! Nie, nie przechodź! Nie! Spieprzaj stąd! Zamykaj! Schowaj się pod biurko! Nie, pod biurko nie. Tu jest za ciasno. Jezu. Pap, telefon. A, co oni stamtąd uciekają, a on tam idzie. No tak, oni, tak, tak, ja sam, ja, oni stamtąd uciekają, a ja idę w tę stronę. Oh, fuck you. Prison block, czyli to jest więzienie, tak? Oh, fuck me. Yy. O, słyszę kogoś. Gówno widzę. Yy, tu też nie przejdę, chociaż może tu coś jest? Klucze jakieś, coś, może, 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 a może nie. Nic tu nie ma. Jej, jej. Jezu, cały się trzęsę. O, tam jest. Co pan... Jezu. On gra w kosza! Lol. Nagrałem go, jak gra w kosza. <laughs> Hmm. Niech sobie gra. Mam to w dupie. O! O, Jezu. O, dobra. Uh, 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 uh. A może, może oni uciekają przed Billim?
Może to przed Billym uciekają. O nie, znowu mgła. Nie wiem, czy... Ty, ja poznaję to miejsce. Jakby z jedynki? Hmm. Tu nic nie ma. O, tutaj już nic nie ma. W ogóle nie wiem, czy nie będzie... W ogóle nie wiem, czy będzie dobrze wszystko, jak ja robię live'a i jednocześnie nagrywam, więc jeżeli będą jakieś problemy z wideo, to, to będzie pewnie przez live'a. I nie wiem, bo nie sprawdzam, nie sprawdzałem za bardzo. Boże. Nie mogę. Po prostu nie mogę. LOL. <clears throat> Dobra. Drabina w górę. Nic nie wyskoczy? Oby nie. Jestem przygotowany. Nic nie wyskoczyło. Hmm. E...
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
To wy! Schowajcie się! Nie, pa, nie patrzcie! O, tak, proszę bardzo, nie ma penisów. O, fuck. Przestańcie! Macie swojego z tej z pierwszej części do szukania. Fuck! To oni! Uuu. O, stracił głowę. Hm, miło. Ja pierdzielę. Muzyko, przestań robić się taka ponuro. O. O. Nie skrzywdzicie mnie? Proszę bardzo. Ja, ja nie chcę waszych... Nie, nie wolno iść za mną. Nie wolno iść za mną. Nie wolno. Nie idą za mną. O, nie wolno. Nie idą za mną. O! Głowa. Oni rzucają głową. Znaczy grają w koszach głową. O, ale... Oni idą za mną! Ale ja... Nie zepsułem za...
O, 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 ja nie zepsułem zabawy! Ja nie chciałem. O, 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 nie, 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 proszę, puśćcie mnie! Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, nie idźcie za mną. O, dobra, dobra. Nie idziecie za mną, nie idziecie za mną, nie idziecie. O, nie idą za mną. A, dziękuję. O kurde. Mm. Co tu jest? Ha, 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 telefony. Ho, ho, ho. A, <clears throat> dobra, nie idą za mną. Jest! Chyba. Mam nadzieję. Na wszelki wypadek biegniemy. A! O! O! O, o, za czym? E... Fuck you! Hmm. O Boże. Mamy trochę spokoju. Aż mi kurde katar zaczął lecieć. Nie ukryjesz się? Kto? Ja? Na pewno gonię jakiegoś tam przypadkowego przechodnia.
They'll tell you it's science, but it's not.
Ale to nieprawda.
They were waiting for us in place.
Billy zrozumiał. Rozumiał. A!
Billy understood. They've always been here.
Znałeś Billy'ego? Naprawdę? Uuu. Dobrze, że ktoś przyjazny tu jest chociaż. Taki w miarę normalny. No. Dobra. Spokojnie. Billy! Billy? Billy? Zamknięte, to dobrze, bo Billy poszedł tam. Ale to jest... Idź sobie tam.
O, fuck you. Wzywaj pomocy. Tak, wzywaj pomocy. Tak, na policję. O. O ty gnoju! Zabiję cię! Ała!
Waylon Park, you couldn't just... Couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along.
Rozwalę cię!
But you're done talking now.
Rozwalę cię! Billy, pomóż mi! Proszę.
Do me a favor and die here, Park.
Nie, nie zdechnę tutaj. Billy, pomóż mi i go zabij. Proszę cię bardzo. Nie mnie, tylko go. Nie mnie, tylko go. Tak. Fuck, rozwalił radio. Uff. Grubas? Co on tu robi? Nie patrz na mnie. Nie odwracaj się. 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 Dobrze, nie zrobiłeś. O, on mnie goni? On mnie goni? Chyba nie. Chyba tak. Biegnij. Do ciebie. Nie odwracaj się. Nie widzisz go. Nie ma go. Grubas nie przejdzie tutaj. O tak. Jest grubas. Był grubas.
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately through the administrative block to exit. Patients and the restrained are advised to remain calmly in their room until help arrives. Thank you for your cooperation.
Okej. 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 Tak, na pewno.
We had faith in all the wrong things.
To jest strażnik.
And they will destroy us. The doctor told me once that if you showed caveman our technology, he would think it was magic.
Eee.
And if you showed art and magic, he would think it was technology.
Okej. Mów sobie, strażniku, co chcesz. Ja mam to w dupie. Chcę się stąd wydostać.
Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it.
Ty! Ja go znam! To jest ten z pierwszej części. Ja w pierwszej części poszedłem stamtąd i też chcą... To ty! I on, on cały czas tu rysuje jeszcze. Ja pierdzielę. Tędy nie przejdę, nie? Okej, spoko.
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here! I'm not the sick one, you lying motherfuckers! No more sickness! No more nightmares!
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here! I'm not the sick one, you lying motherfucker!
Don't you fucking look at me!
No more sickness! No more nightmares! Fuck you!
Get out of my blood!
Fuck you, you filthy piece of shit! Come here! I'm not the sick one, you lying motherfuckers! No more sickness! No more nightmares!
Chyba nie muszę nic mówić.
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit! Come here!
Don't you fucking look at me!
I'm not the sick one!
Papa!
Oh God, one of them's coming! It's not even human anymore!
Jak nie jestem człowiekiem? Jestem człowiekiem.
Block it! Shut it in!
Ale przecież ja jestem człowiekiem. Jak oni, czemu nie powiedzieli, że ja nie jestem człowiekiem? Hmm. Ciekawe. Przecież jestem człowiekiem. Jestem człowiekiem. Hmm. Jestem. Hmm. Nic tu nie widać. O, bateria. Ale ja jestem człowiekiem. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Nie, grubas, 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 o je, o, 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 uciekłem mu, okej, spoko, u, ha, ha, hi, ha, ha, hu, ha, ho, ho, ha, o, ho, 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 o, ho, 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 ho. No, drzwi. Dobrze, zamknięte. Chyba dobrze. O, okno. O, no. O, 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 za, zasuwaj to, zasuwaj, zasuwaj! Chociaż jest zasunięte. Ej, o, to jest to okno! O kurde, odsuwaj to! Chociaż może nie muszę tego odsuwać. Cisza i spokój. O tak. O, oh, fuck you. Cześć, panie. Ja nic od pana nie chcę. Okej. Jest sens to odsuwać? Chyba nie. Nie widzę sensu. Ale i tak odsuniemy to. Otwieram!
Hmm. Wydawało mi się, że ktoś pukał. Okej. Słyszę coś. <clears throat> Okej, jak na razie spokój i cisza. To chyba mnie nic nie dorwie. Mam taką nadzieję. Mm. E? Burza? Nie. Tak? Nie? Burza? Uuu. Prąd! Ktoś woła pomocy. Wysokie napięcie. Chyba tego nie otworzę. Tak czuję coś. No. Prawie na pewno jestem pewny. Nawet nie będę próbował tego otwierać. Hmm. Tam ktoś jest? Hmm, nie. <clears throat> Pójdziemy tu. O, super. O, nie super. O, tam ktoś jest. Był. W ogóle już gościa z piłą nie ma, to dobrze. Hmm. Eee... Dobra, wiecie co? <coughs> W tym miejscu skończymy ten... Aha. W tym miejscu skończymy ten odcinek, tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Wesołego, szczęśliwego nowego roku i pozdrawiam was. Pa, pa, cześć.